Dzień dobry, cześć! Witam na kanale MajaMajka. Teraz rozpakowuję Labubu. Chciałabym takiego, takiego i takiego. Albo takiego. Dobrze, co nam się kryje? Okaże się. Tutaj sobie pazurem. I mam takie pudełko. O,
I myślisz, że to będzie ten? Którego chciałaś najbardziej?
tego, tego i tego.
Ale, ale ten jest, ten jest sekretny.
Nie patrzę, żebym nie była oszukistą. Jest! Labubu! Czy to jest Labubu? Zobaczymy na metce.
Czy LAFUFU?
Powiedzcie w komentarzach, co myślicie. Dobrze, pa pa!